Cześć kochane! Chciałam wrócić do filmików, mam nadzieję, że mi się to uda, bo nie powiem, stres mnie zjada całkowicie i na pewno się pomylę. Na pewno <laughs> ma to trochę jakiegoś uroku, ale mam nadzieję, że później uda mi się kręcić bardziej profesjonalne filmiki. Ale może Wam się podoba takie naturalne, bez takiego sztucznego scenariusza, z takimi drobnymi potknięciami. Chętnie dowiem się, co myślicie o tym filmiku, zarówno ze strony technicznej, jak i o kosmetykach, o których opowiadam. Chciałabym powiedzieć Wam o 4 serach antyoksydacyjnych z witaminą C, które bardzo lubię. Pierwszym z nich jest taki mój number one, jest to Alkemie Wake Up Shot. Serum z witaminą C, lekkie, nawilżające, praktycznie dla każdego, od cery trądzikowej przez cerę wrażliwą do skóry dojrzałej. Jest na bazie witaminy C ustabilnionej glukozą, która aktywuje się dopiero w kontakcie ze skórą. Więc mamy tą pewność, że ta witamina C jest wartościowa, stabilna, nie tak jak ta popularna witamina C, którą jak robię kosmetyki w domu, muszę trzymać maksymalnie do 3 tygodni w lodówce. A producenci robią taki kosmetyk, dają nam na pół roku do sklepu, my kupujemy, mamy jeszcze trochę czasu i no, ta stabilność witaminy C jest taka... ciężko powiedzieć. Ja wolę mieć pewność, że kupuję coś, co jest stabilne, co działa i co jeszcze w tym kosmetyku jest. Tak, Alkemie. Wake Up Shot. Na bazie właśnie tego ustabilizowanej witaminy C. Naprawdę najlepszy kosmetyk antyoksydacyjny, jaki kiedykolwiek miałam. Polecam każdemu. Alkemia ma teraz próbki, można sobie zamówić w takiej rozsądnej cenie, więc warto go wypróbować. Mój number one, jeśli chodzi o witaminę C, o antyoksydację. Rano, nakładając na noc to serum, rano budzę się taką piękną, odżywioną, rozświetloną, wypoczętą cerą i poleciłabym je każdemu. Jest lekkie, więc nawet jak ktoś ma ciężki, mocny trądzik, to mógłby je spróbować. Kolejnym serum, tylko już bardziej w formie olejowej, na bazie oleju jojoba i oleju z dzikiej róży, która olej z dzikiej róży jest bardzo fajny, jeśli chodzi o naczynka, o skórę dojrzałą. Bardzo go lubię, fajnie naprawdę wzmacnia naczynka, ja mam takie mocno czerwone policzki i kiedyś bałam się ruszyć bez makijażu, ale witamina C na takie zaczerwienienia to po prostu cudo. Dlatego tak kocham witaminę C, tak myślę.
Iossi rozświetlające serum do twarzy. Mój hit. Miałam wcześniej dwie miniaturki. Zużyłam z przyjemnością. Teraz już mam dużą buteleczkę. Tylko że to serum jest bardzo wydajne. Trzeba je zużyć w 4 miesiące, dużą butelkę, a ja małą butelkę 10 ml zużyłam w 3, więc warto kupić z kimś na spółkę. Takie 15 ml na 4 miesiące to jest tak moim zdaniem optymalnie. Jest też bardzo fajne, olejowe, w ogóle nie zapychające. Olej jojoba i olej z dzikiej róży mają niski potencjał komedogenny, więc nawet taka osoba z cerą trądzikową może spróbować. Oczywiście z dozą ostrożności. Nigdy nie wiadomo, jak nasza skóra na to zareaguje. Chociażby 99% było zadowolonych, to my możemy być w tym 1%. Wszystko z ostrożnością. Kolejnym kosmetykiem jest serum z opuncji figowej i z olejową formą witaminy C. Bardzo je lubię. Jest rewelacyjne. Miałam tylko jeden minusik co do braku zapachu, ale dodałam olejek eteryczny z lawendy, który moja skóra też bardzo lubi. Jest antybakteryjny, więc fajnie wspomaga gojenie do wszelkich niedoskonałości. Olej z opuncji figowej działa jak naturalny botoks. I tak, to serum działa jak naturalny botoks, aczkolwiek nie mam porównania do botoksu, tylko z tego, co czytałam, jak działa botoks. Ale tak, rano skóra jest odżywiona, napięta, ujędrniona, gładka, po prostu wow. Naprawdę, pierwszy tydzień, jak używałam tego serum, to miałam takie wow. Myślę, że warto spróbować. Ofiga też ma próbki. Bodajże 10 zł i to już jest w cenie przesyłka i próbka, więc też można sprawdzić. Takie 2 ml serum to myślę, że to jest na kilka dni używania. Polecam Wam, spróbujcie, będziecie zachwycone. Chyba każdy, który ma to serum z Ofigi, jest nim całkowicie zafascynowany, zachwycony. To jest po prostu cudnie kosmetyk. Wyszło teraz ostatnio jeszcze esencja od nich, którą mam zamiar na dniach kupić. Więc myślę, że będzie kolejnym hitem, bo dobieranie składników w tym esencji wiem, że było pracochłonne. I to są takie składniki mało popularne, które ciężko dostać, więc jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona tym składem esencji z Ofigi i no kusi mnie, żeby ją przetestować, więc niedługo <laughs> będę zdawać Wam relację z serum tej esencji z Ofigi. Ostatnim kosmetykiem, który z witaminą C, który lubię, ale nie można go używać latem. Trzeba uważać, żeby nie wychodzić na słońce po używaniu tego serum. A jeśli już wychodzimy, filtr 50. Najlepiej się wstrzymać, jeśli mamy okropne słońce, jak to były upały po 30 stopni, to nie. Nie używamy wtedy serum z kwasem glikolowym. Możemy sobie zrobić duże kuku.
To jest serum na okres jesienno-zimowy, może wiosenny, gdy nie mamy ogromnego słońca, ale i tak zawsze po zastosowaniu kwasu glikolowego musimy użyć filtra 50. Wiem, filtry nie każdy lubi, ale uwierzcie, trzeba. Przebarwienia później ciężko zlikwidować. To serum właśnie z kwasem glikolowym jest na przebarwienia. Czy działa? Myślę, że działa. Dodatkowo serum z kwasem glikolowym fajnie złuszcza, więc jeśli mamy problem z zamkniętymi porami, jakimiś niedoskonałościami, takimi może nie mocno zapalnymi, ale takimi delikatnymi, to fajnie złuszcza martwy naskórek, odblokowuje te pory i po pewnym czasie skóra robi się gładka. Ja go teraz właśnie zaczęłam używać, bo pogoda się pogorszyła. Jestem nim zachwycona, naprawdę takie cuda robi z cerą. Moim zdaniem to chyba nawet lepszy zamiennik niż... Lepszy zamiennik mezoserum z Bielendy, bo wcześniej używałam takiego zestawu gotowego do zrobienia samemu w domu z EcoSpa. Oczywiście było mimo tego samego stężenia kwasu migdałowego było silniejsze niż to mezoserum z Bielendy, ale jednak kwas glikolowy działa na mnie lepiej. Jedyna uwaga. Kwasu glikolowego, poza tym, że nie można wychodzić z nim bezpośrednio na słońce, nie można go też używać przy cerze naczynkowej. Chociaż ja zrobiłam to na własną odpowiedzialność, mam sporo naczynek takich mocnych, silnych i zauważyłam, że bardzo fajnie wzmocniło to naczynka, więc to już chyba kwestia tego, czy chcecie zaryzykować i zrobić to na własną odpowiedzialność. Więc tak, kilka słów było. Chciałabym jeszcze napisać post o witaminach C, o formach witamin C, o ich stabilności i czego powinniśmy szukać w kosmetykach, jakich form witaminy C, ale to lepiej by było w formie pisanej, żeby każdy mógł spojrzeć i wzrokowo zapamiętać nazwę, bo też takie nazwy trochę ciężko się wymawia. Mam nadzieję, że filmik